Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będzie taki materiał o doborze gruntu pod gładź i pod malowanie. Postanowiłem zrobić ten materiał z tego względu, że często pod, pod ostatnimi filmami yy, piszecie, yy, pytacie w komentarzach, jaki grunt używam, jaki grunt bym polecił. Yy, na przykład jeden, jedna osoba, jeden z moich widzów pisał mi ostatnio pod jednym filmem, że nie rozcieńczył gruntów, wtedy mu się powłoka szklista porobiła i nie, farba się nie kryła, dlatego myślę, że taki materiał, który teraz zobaczycie, może się komuś, może komuś pomoże, może się na coś to przyda. Wiadomo, gruntów na rynku jest masa, czy to Śnieżki, czy M-Grunt, czy z Atlasa, no jest tego bardzo dużo. Wiadomo, że jeżeli kupujecie farbę, powiedzmy Śnieżki, no producent będzie Wam na pewno polecał, żebyście kupili produkt, czyli grunt, czy emulsję gruntującą też ze Śnieżki, czy każda inna firma będzie wiadomo, że poleci, będzie polecała, polecała swoje produkty. Jedni są tego zdania, że najlepszym rozwiązaniem jest kupować z tej samej firmy, czy kupujecie farbę Śnieżkę i do tego grunt Śnieżki, czy kupujecie farbę Flugera, to grunt Flugera i tak dalej. Ja osobiście nigdy tej zasady nie stosowałem, zawsze po prostu robię to tak, że nie zwracam na to uwagi, czy na przykład kupuję farbę Śnieżki, grunt jest Śnieżki, czy, czy całkowicie z innych firm. Moim zdaniem najważniejsze jest do, dobór proporcji, czyli woda po pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jeżeli używacie oczywiście mocniejszego gruntu, tak jakiego ja używałem tutaj na obecnym zleceniu M-Grunt, to jest M-Grunt Unii. Producent zaleca na opakowaniu do rozcieńczenia z wodą pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jeżeli tego nie zrobicie, głównie chodzi o malowanie, powłoka zrobi wam się szklista, farba nie będzie wam się trzymała i będą takie prześwity widoczne. A żeby się tego pozbyć, to, wystarczy, to będzie trzeba szlifować, położyć gładź od nowa, wyszlifować i zagruntować odpowiednią ilością gruntu lub, no nie wiem, ja na takie, ja na jeszcze takiej przypadłości nie miałem. Lub, jeżeli, lub ewentualnie w ostateczności zostaje opcja taka, że będzie trzeba zeszlifować ten szklisty grunt i wtedy jeszcze raz zagruntować emulsją gruntującą lub gruntem, grunt rozcieńczony z wodą pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ja takiej sytuacji na szczęście nie miałem, ale w kilka osób już pisało pod moimi filmami, dlatego pomyślałem, że taki materiał może być, może być pomocny. No i oczywiście jest, y, jeszcze, jeszcze ważna kwestia, odczekać minimum te dwanaście godzin. Ja zazwyczaj stosuję tą zasadę, że czekam do dwudziestu czterech godzin, zależy oczywiście jaką macie temperaturę w powietrzu, w pomieszczeniu. No wiadomo, że jeżeli zagruntujecie, a za godzinę czy za dwie będziecie już malować, no to ten grunt y, nie będzie spełniał swoich zastosowań. Po prostu chodzi o to, że nie wniknie on głęboko w ścianę, nawet wam nie wyschnie dobrze. No i po malowaniu też efekt nie będzie zadowalający, bo w jednych miejscach może wam grunt wyschnąć szybciej, w drugich wolniej. Głównie też na przykład chodzi o narożniki, wiadomo, że w narożnikach zawsze to, czy to grunt, czy farba wolniej schnie. No i po prostu pomalujecie na taki niewyschnięty grunt i też się pojawią problemy i wam wszystko, wszystko później wyjdzie. Dlatego Niejednokrotnie powtarzałem na moich, nie, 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 niejednokrotnie powtarzałem na, na moich filmach, że nie warto niczego przyspieszać. Każ-, wszystkie etapy pracy mają swój czas. Jeżeli coś przyspieszycie, to wtedy wam się to wszystko odwróci, będziecie robić dwa razy to samo i trzy, i, i tylko szkoda tylko waszych nerwów i szkoda waszych materiałów, tak? Tak jak powiedziałem, mocniejszy grunt musicie rozcieńczyć pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, do, dokładnie wymieszać, wtedy można gruntować. Jeżeli chodzi o przygotowanie podłoża i podmalowanie pod gładź, tak samo, tak jak mówiłem, używam różnych gruntów. Nie stosuję tej zasady, że to musi być grunt tej samej farby, yy, że to musi być na producent tej samej farby, jak i gruntu. To już o tym wspominałem na początku filmu. Jeżeli chodzi o przygotowanie tynków pod gładzie, to tak samo niektórzy gruntują tynki, niektórzy nie. Zależy to właśnie dużo od tego, jak te tynki są przygotowane, w jakim etapie tynkarze, czy tynkarze się postarali, czy trzeba było się okazało. Na przykład tutaj w niektórych miejscach musiałem tynki zeszlifować, to też w poprzednich filmach o tym mówiłem. No wiadomo, jak już macie przeszlifowane tynki, no to trzeba to odpylić i te, te miejsca przeszlifowane, czy to są, czy to są miejscami robicie, czy cały sufit, czy całe ściany przejeżdżacie, no to wiadomo, że to trzeba też zagruntować wtedy przy położeniu gładzi. A jeżeli macie tynki dobrze zrobione, nie musicie ich szlifować przed gładzią, no to nie, nie ma potrzeby, żeby je gruntować, chociaż ja i tak zazwyczaj stosuję tą zasadę, chociaż takim słabszym gruntem sobie zawsze przyjadę, na pewno to nie zaszkodzi, a jedynie może pomóc. Myślę, że... A, jeszcze jedna kwestia. Jeżeli chodzi o... Stali widzowie moi wiedzą, że Knauf Goldband i Rotband Finish używam tej gładzi, czy to na, na tych zleceniach, czy na poprzednich. I kiedyś na próbę po prostu zagruntowałem sobie jedną ścianę i po paru godzinach chciałem malować, to od-, odparzenia się robiły i takie pęcherzyki powietrza, tak? Dlatego, bo wiesz, ci, te osoby, które używały tej gładzi, wiedzą, że to jest gładź dosyć miękka i podatna na uszkodzenia i trzeba i, i tym bardziej na przeszlifowania, tak? O tym, o tym może za dużo nie będę mówił, bo była masa filmów o tym, jak, jak szlifować, jaki papier dobierać do tej, do tej, do tej gładzi. Jest też masa filmów o tym na moim kanale, jeżeli ktoś jest zainteresowany, czy tam potrzebuje jakiejś pomocy, porady, to spójrzcie na, obejrzyjcie po prostu poprzednie filmy, a jeżeli macie jakieś pytania, w, na przykład na takie tematy, których nie poruszyłem w tych filmach, to po prostu piszcie w komentarzach. Wiecie, że staram się, staram się odpisywać jak najszybciej tego samego dnia lub następnego. Jeżeli chodzi jeszcze o gruntowanie, oczywiście powierzchnia musi być wyszlifowana i odpylona. Jeżeli chodzi o gładź, czy to Rotband Finish, czy każdą inną. Gruntowanie i lepiej odczekać te dwadzieścia cztery godziny, niż później nie mieć jakichś niespodzianek nieprzyjemnych. Tak jak mówię, to jest tylko strata materiału, strata czasu i waszych nerwów. Wiadomo, że każdy by chciał skończyć u siebie remont czy u kogoś jak najszybciej, ale jeżeli będzie przyspieszać, to tak jak mówiłem wcześniej, wszystko się odwróci przeciwko wam i będziecie robić trzy razy, cztery razy to samo, będziecie mieli ścianę pomalowaną na gotowo, później się okaże, że są jakieś prześwity, czy wy to zauważycie, czy inwestor, czy klient, i będziecie musieli praktycznie wszystko robić od zera, a to jest na pewno bardzo dużo, bardzo dużo nerwów to kosztuje. Zresztą kto robi w ukończeniówce, to wie, jak to wygląda, dlatego ja się staram nie denerwować, ale wiecie, jak to jest czasami. Czasami jak się człowiekowi nazbiera, to nerwy puszczą, jeżeli coś nie idzie po jego myśli. Ale na obecnym zleceniu póki co wszystko idzie zgodnie planem i wszystko idzie zgodnie z planem, a nawet szybciej jestem z robotą, z etapami pracy niż, niż przypuszczałem. Za chwilę, znaczy za chwilę, w następnym filmie wam nagram tutaj, jak już, bo ja właśnie za chwilę, za godzinkę kończę malowanie. Jeszcze zostały mi wnęki okienne i pokażę wam, jak efekt finalny malowania, bo to jest, będzie kolejny etap pracy na obecnym zleceniu zakończony. Dobra, bo jak zwykle się rozgadałem. Myślę, że na dzisiaj to by było wszystko. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to standardowo piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.